No i wybieramy zwycięzców z dwóch poprzednich odcinków, dwa skinki dla was dzisiaj. No i skinki od razu do was pójdą, jeżeli trade linki w opisie kanału macie. 54 komentarze, wybieram pierwszego zwycięzcę i zgarnia pierwszego skinka Deagle Foru 8500. Gratulacje, stary. Teraz bierzemy drugi film sprzed 2 dni i tutaj też bierzemy wszystkie komentarze oczywiście i wybieram zwycięzcę, którym zostaje Ślimak Jo. Gratuluję obu zwycięzcom, jeżeli tradingi w opisie kanału macie, to skinki już dostaliście. Jeszcze raz powtarzam, a w dzisiejszym odcinku do zgarnięcia na przykład, co ja wam tu mogę sypnąć? A mogę wam dzisiaj sypnąć wróżkę zębuszkę w Factory New za 6 dyszek. I jeżeli chcecie ją zgarnąć, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. No i oczywiście, jeśli chcecie, to wpadajcie sobie na CSGO Skinsa, klikajcie sobie tutaj plusik i w tym właśnie miejscu wpisujcie sobie kodzik GenetiC. Daje wam on 10% bonusu do depozytu i 2 zł 10 groszy na start dla nowych użytkowników. Dodatkowo przy wpłacie skinami do każdego doładowania skinami macie dołączony prezencik i 10% bonusu przy wpłacie skinami. To też jest bardzo, bardzo spoko opcja. Również za wpłatę z moim kodem 25 zł wpłacacie, możecie zgarnąć sobie i Hydra Glovesy, i Digla Print Streama, jeżeli chcecie wpłacić sobie mniej, na przykład przetestowanie strony 8,40, najmniejszą możliwą kwotę, to dalej możecie zgarnąć sobie Digielka Print Streama totalnie za darmo. I jak widzicie, w dzisiejszym odcinku mamy 4 zł. Co ja mogę zrobić, mając 4 zł? No niewiele. Dlatego dzisiaj odbierzemy birthday party, jakiś tam prezent, no i zobaczymy, czy z tego uda nam się zrobić kosę. Kosę tak właściwie za darmo, z zera. Klikam Franklin, ty, to są z dwie stówy co najmniej, 3 stówy, okej. Wydaje mi się, że powinno być łatwo. Wydaje mi się, że powinno być łatwo, ale jak będzie w rzeczywistości, to się okaże. Dajmy sobie na początku 5 ultrasów i 5 favor boxów. No i z takim case battlem sobie zaczniemy. 10 skrzyneczek. Ale nie są to byle jakie skrzynki, bo naprawdę ultra case'y potrafią zaskoczyć, te favor boxy troszeczkę mniej, ale i tak są dobrymi skrzynkami. Dobra, ja wam tutaj jeszcze przybliżę stronę, żebyście wszystko mieli git. No i lecimy z tym. Druga skrzyneczka, no i w dzisiejszym odcinku od razu wam powiem hasło, bo niektórzy już pewnie przewinęli sobie na sam koniec, żeby szukać tego właśnie hasła, ale hasłem w dzisiejszym odcinku niech będzie na przykład, bo ja mam ciągle zagwozdkę, ja pierdolę, musicie tak nakurwiać tymi motorami za oknem, ale ja ciągle mam zagwozdkę, czy wy wolicie odcinki mocniej zmontowane, to znaczy, że zoom na każdego case battle'a i tak dalej, czy takie luźne, jak sobie tam pierdolę, jak sobie otwieram skrzyneczkę i robię to po prostu dynamicznie, bez cięć, z jakimś tam luźnym moim pierdoleniem właśnie.
Dajcie mi znać w komentarzach, bo jest to dla mnie serio, serio ważne i chcę, żeby filmy jednak wam się dobrze oglądało, bo oprócz tego, że filmy robię dla siebie, żeby się dobrze bawić, to filmy również robię dla was i zależy mi na tym, żeby były one oglądane. No i co? Mamy z tego Case Battle'a 96 zł. No nie poszedł do końca tak, jak myślałem, oczywiście Favor Box zawiódł. Ultras popisał się całkiem ładnie, tym bardziej jeszcze tym Cortexem i Saved Offem. A teraz przejdźmy do kolejnego Case Battle'a, w którym zrobimy sobie jakieś takie combo. To też może być dobre. Underdog. Coś czuję underdoga. Mam nadzieję, że się kurwa nie przyjadę, mam nadzieję, że się nie zawiodę. Wonshu. Pierwsza skrzynka, Plug Case. No i już jesteśmy na przegranej pozycji. Ale spokojnie. Ten Gold Case może bardzo dużo zmienić. O ja pierdolę, no. No to Gold Case tutaj musi naprawdę dużo zmienić. Nie, no dobra, nic nie zmieni Gold Case. Jeżeli z Toolboxa nic nie trafi, to nic nie zmieni Gold Case. To jest 5 dych? 3 dychy. No kurwa, no to bez szans. Ja pierdolę. Plaster w pizdę se wsadź ten plaster, panie. 212, no i to był mocny case battle. Aż zrobimy to sobie jeszcze raz. Tym razem 3 osoby tryb under. Tutaj nie mogę nic kompletnie dropnąć. Jeżeli to nie wyjdzie, to będziemy w połowie budżetu i tak właściwie z 300 zrobi się 150, no będzie ciężko. A już zaczynamy z hitem. Chociaż tutaj Shady na szczęście Factory New StatTrak, Kogucik jeszcze. Jeszcze Kogucik i dziękuję ci bardzo, Kogucik. Oby tak dalej, Kogucik. Nie no, kurwa mać, no Shady, teraz Shady musi dropić. Proszę, Shady. Nie, Shady za słabo, za słabo Shady. Ostatnia skrzynka, dawaj. Cokolwiek dla Shady'ego. To nie będzie. To jest to. To jest to! To jest, kurwa, to! 380! Pięknie! O to właśnie chodzi. Chcę zrobić tego case battle'a, spodobał mi się. Ja pierdolę, ale ten gold uratował. Nawet nie wiem, co to była za naklejka, w piździe mam tę naklejkę, obrzydliwa jak 150, ale kurwa uratowała case battle'a. Pierwsza skrzynka, no, in living color. Nie zaczynamy zbyt dobrze, jeszcze tutaj stacja mi spada do mikrofonu. No jest ciężko dzisiaj, dzisiaj tutaj wiele komplikacji. Lecimy ze slime'em, może slime uratuje? Nie, net StatTrak nie ratuje. Battle Skirt, kurwa no. Aż zrobiłbym to jeszcze raz, no do dwóch razy sztuka. Trzeba dać temu drugą szansę. Tym bardziej na trzech graczy, no to przynajmniej jak jebnie, to jebnie solidnie. Lecimy z tym. Dawaj, piąty case battle chyba w dzisiejszym odcinku, a my stoimy w miejscu. Pierwsze otwarcie.
Bloodsport 5 dyszek, okej. Już case battle tak naprawdę zwrócony po pierwszej skrzynce. Teraz tylko go doprowadzić do końca i go wygrać. Bo Trosso tutaj największe zagrożenie. Dwie dychy różnicy, ale powinniśmy to mieć. No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No 140, niby spoko, ale no nie jestem zadowolony. Wiecie co? Dołóżmy sobie jeszcze dwa slimy. Za 150 zróbmy sobie coś takiego na trzy osoby w trybie under. No i lecimy. 5 skrzyneczek. Kolejny case battle. Dawaj. Po prostu dawaj. Pierwsze otwarcie. No dla mnie teoretycznie najlepiej, ale slimy mogą tutaj dużo zmienić. Drugie otwarcie, no kurwa, znowu najlepiej. Nie mam dzisiaj czutki do trybów, kompletnie nie mam czutki. Chyba że ze slime'u, nie no dobra, nie no jak ja fosfora dostaję za 4 dychy, to to jest już bez szans. Kompletnie bez szans. W ostatniej skrzynce musieli oboje pierdolnąć jakiegoś jackpota. To nie jest to. To nie jest to, no. No i znowu tryb standardowy. Tryb standardowy to by było to. Wiecie co? Zróbmy sobie same slimy. Slimy to jest skrzynka, z którą ja się po prostu nie lubię. No co ja wam mam kłamać? Co mam was oszukiwać? No skrzynka ta po prostu mi nigdy nie oddaje. A ja chciałbym w końcu zobaczyć z niej chociaż jakiś czerwony przedmiot. Nie mówię tutaj o kosie, nie mówię tutaj o nie wiadomo czym, ale chciałbym chociaż czerwony jakiś w niej zobaczyć. Wirus, Factory New. Szkoda, że kurwa to jest ciągle tryb underdog. Czyli musimy wydropić mniej dla osób, które nie wiedzą, jak to działa. A ja dropię więcej i te case battle przegrywam. Pamiętam, jak dopiero wchodził ten tryb underdog, ostatnia skrzynka, zobaczmy. Bez szans. No kurwa mać. Pamiętam, jak dopiero wchodził ten tryb underdog i ludzie mi pisali, że oszukuję na moich filmach, bo powinienem wygrać case battle'a, a go przegrywam, albo odwrotnie, że na przykład ktoś powinien wygrać tego case battle'a, a ja go wygrywam, no. To były śmieszne czasy. Dołączmy sobie do uspików. Na uspikach tutaj może być mocny comeback, jeżeli nic nie wydropimy. A jeżeli LOLs, Murarz albo Little Boy cokolwiek wydropią. To jest 1% niby, ale kto wie, no jest szansa. Cztery dyszki, dawaj, ostatnia skrzynka i daj coś komuś. Kurwa, nie no, tragedia. Jest tragedia, jest tragedia, jest naprawdę ciężko. 53 zł. Wiecie co, ja w razie czego mam tutaj zapasową stówkę w ekwipunku, żeby ten challenge powtórzyć, tylko z nieco mniejszej kwoty później. Ale nie chciałbym do tego sięgać, to po prostu nie chciałbym do tego sięgać. Więc proszę o coś ciekawego, jem chipsy. Dawaj. Factory New StatTrak? No oczywiście, że nie. Minimal Wear. Neonek też bez szału. Kurwa, no i musimy sięgać do naszego budżetu, już to czuję. Ostatnia skrzynka Glock Fade, Bank.
Okej, no 35 zł. No teoretycznie jeszcze nie jesteśmy w sytuacji bez wyjścia. Ale jak najbardziej jesteśmy w sytuacji krytycznej. Ninja Case, 4 osoby, tryb under. No i te tryby under wiem, że mi dzisiaj nie wchodzą, ale kurwa, no w końcu musi nastąpić jakieś przełamanie. No ja w to wierzę. Ślepo, głupio, ale w to wierzę. Bot isamu, bot Adrian, bot Alex. Jedna skrzynka. Po prostu sięgnijmy do budżetu. Po prostu sięgnijmy do budżetu. Drugie podejście, tym razem z dużo mniejszej kwoty. Zacznijmy sobie podobnie. Tylko zamiast Favor Boxa zróbmy sobie ultrasy. Jeżeli to nie wyjdzie, to wlatujemy po prostu w anime case'y i colorfule. I to będzie nasza ostatnia nadzieja. Ale to musi wyjść. Pierwsza skrzynka, ok. Phobos nie jest zły. Dobry Phobos nie jest zły. Drugie otwarcie, no tutaj kurwa akurat Dual Beretki mnie dosyć mocno wyniszczają. Okej, no. No nie wiem, co mam powiedzieć, no nie wiem, co mam powiedzieć, no to jest bardzo close ten case battle. Już teraz chyba nawet. Nie, ej, ten Acid Edge, on chyba podrożał. Zazwyczaj jak ten Acid Edge mi dropił, to on dropił po jakieś 2 złote, nawet w dobrym stanie takim jak Minimal Wear. A tutaj miła niespodzianka. Ale medium pierwszy za to niemiła niespodzianka, Nevermore zadyszkę dla Jemcipsy. No i trzy ostatnie skrzynki, proszę. Daj mi, okej, Slate, zajebisty drop. 23 zł. No i mamy 19 zł różnicy, jeszcze jeden Nevermore dla mnie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ostatnia skrzynka, z której dostajemy totalny syf, ale i tak jest spoko. Wracamy, powoli, powoli wracamy. Jeżeli uda nam się zrobić kosę, to tak naprawdę będziemy na zero w dzisiejszym odcinku, ale i tak chciałbym być chociaż na zero. Zróbmy tego Blitza, to jest nowa skrzynka jakiegoś pro playera. To są chyba te skrzynki właśnie, jak to się mówi, no te po prostu z mistrzostw. No i zróbmy coś takiego. Ja szczerze CS-owego esportu nie śledzę. Mam go totalnie dosyć. To wygląda jak jedna wielka paraolimpiada. Ostatnio śledzę tylko mistrzostwa Pokémon, tak szczerze. I pierwsze otwarcie Sunny Leo by było piękne, ale niestety dostajemy Kulanta. Zobaczmy, jak będzie z drugą skrzynką. Jest też kurwa tragedia. Dobra, ty, no ja nie wierzę. Nowe skrzynki. Będę musiał zrobić ich test, bo aktualnie wydają mi się jebanym gównem. Chociaż oczywiście poleciały tylko 4 otwarcia, to zbyt dużo do gadania nie mam. Ale no nie wydają się zbyt dobre. Dwie ostatnie skrzynki. Okej. Złoty 7. O kurwa, nie no ty. Field tester za złoty 70, Factory New zadychę. Pizdu zajebana, nie? 29 zł. Wymienię sobie jeszcze tokeny. 1669. Bang bang. 3 złote. No i 32 mam.
Anime case'y. Dobijmy sobie to jeszcze low case'em. 4 osoby, tryb standard. I jeżeli to wyjdzie, to będziemy prawdopodobnie koło stówki. Jeżeli nie wyjdzie, to po prostu się poddaję, no. Sami widzieliście, ekwipunek pusty. Ewentualnie punkty z bitew mógłbym wymienić, ale to też wolę sobie zostawić na kolejne odcinki. I zaczynamy niezbyt dobrze, bo Rosso z Pegasusem. A Pegasus jest jednym z lepszych dropów tutaj i teraz leci dla nas, spoko, tylko że Twinko i znowu dla Rosso. No i jeszcze, bo Rosso się kurwa nie zatrzymuje, ty, on jest niepowstrzymany. Pegasus drugi, spoko. Ale zaraz, bo Rosso pierdolnie pewnie znowu z jakimś bengę. O, ty, ile to kosztuje? 35. Ja pierdolę. Dawaj. Daj coś, nie no, tak. No i po case battle, bot Michael jeszcze z pizdy się wyłonił. Chyba że? Nie no, kurwa nie. 4 złote. Z low case'a tego nie wydropię. Ja pierdolę. O 96 groszy. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się jutro. Elo.